Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek o maskach na Brooklynie. Tym razem zaczynamy od tego oto miejsca. Znajduje tu się łódź, na którą musimy wejść. I widzimy taki oto jakiś diagram, rysunek, nie, mapę. O, może mapę, jak najlepiej to nazwać, mapę. C to jest punkt kontrolny, control point. Tutaj mamy zaznaczone kolejne rzeczy i taki trójkącik. Czyli mamy punkt kontrolny, ten trójkącik, to jest park i tam właśnie musimy się do tego parku udać. Na początku. Jeżeli zechcecie pójść od razu w te miejsce, do którego ja teraz biegnę, tam będzie, powinna się znajdować butla, z którą da się wejść w interakcję. Jeżeli wcześniej nie zobaczycie tej mapy na łodzi, nic wam się nie pojawi. Może też być tak, że ten miejsce, które tutaj zechcecie odwiedzić, będzie w jakiś sposób zajęte przez jakąś aktywność, to trzeba ją wyeliminować i zalogować się ponownie.
Friendly control point detected.
A w, w tym przypadku akurat nie było problemów. Zobaczcie, są butle? Są. Trzeba to rozbroić oczywiście.
It's weird guarding these places. I'm pretty sure this used to be a job for like Secret Service or something.
I pierwsza miejscówka zaliczona. Kolejne z miejsc, do których należy się udać, znajduje się tutaj. I kolejne butle do rozbrojenia, czy butle, bomba z butlami do rozbrojenia i z głowy. I kolejne z miejsc, do których należy się udać, znajdziemy je tutaj. Wszystko to, jeżeli dobrze, znaczy jak zauważyliście zapewne, wszystko to są węzły zaopatrzeniowe, które ktoś tam chciał sobie zatruć. I to rozbrajamy. Kolejny węzeł zaopatrzeniowy, do którego się udamy, znajduje się w tym oto miejscu.
A sama brudna bomba tutaj przy tej płachcie. Duże drzewo, płachta i bomba. Jak już zbierzemy wszystkie te rzeczy, wracamy tam, gdzie zaczęliśmy całą naszą przygodę z tą maską, czyli wracamy z powrotem tutaj na ten stateczek. Gdy już dotrzemy na miejsce, znajdziemy ostatnią z brudnych bomb w trakcie przygotowywania.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Gdy ją rozbroimy, pojawi się oczywiście delikwent odpowiedzialny za całe te zamieszanie.
System malfunctioning. Hostile sniper turret detected. Hostile restore hive detected. System reactivated. System disrupted. System restored.
Nie ma leczenia.
Incoming hostiles detected. Hostiles piloting supply drop.
I oczywiście kolejny klucz i maska żarłok. No tak, jak potrzeba kawalerii, to nie ma, nie?
Detecting additional hostile contacts.
<laughs> Trochę nami potrzęsie, nie szkodzi. Tak oto wygląda ta maska. Całkiem, wydaje mi się, sympatyczna.
Hostiles are opening a supply drop.
To tyle, jeżeli chodzi o, o ten odcinek i o tą maskę.
Hostiles have claimed a supply drop.
Mam nadzieję, że komuś do czegoś się, się przyda, mimo tej strzelaniny niepotrzebnej. Zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Powodzenia na misjach, agenci. Do usłyszenia.